Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, Panie Konradzie. Odpowiadam na Pana pytanie. Czy Erni wygra firmowy turniej M T G? Czy wygra? Czy Erni wygra firmowy turniej M T G? Czy Erni wygra? Hmm. Czy Erni wygra firmowy turniej M T G? Mhm. Mhm. Są duże szanse, tak. Są na to duże szanse. Natomiast po kolei. Co jest ta karta miecz, Asa mieczy? Karta Asa mieczy mówi o takiej decyzyjności, tak? E, o tym, że należy podjąć decyzję, e, należy jakby twardo trzymać e, swojego zdania, e, ale również mówi o jakby odcinaniu się od negatywów, tak? Od, być może od jakichś um, przykrych sytuacji, być może od jakichś takich toksycznych, tak? E, mm, ludzi, z, spraw, czy też emocji, tak, to mówi o odcinaniu, że należy coś tutaj odciąć, tak, odciąć się od czegoś negatywnego, bo to nie będzie korzystne, ale też mówi o decyzyjności, tak, że tutaj trzeba podjąć jakąś konkretną będzie decyzję. Co jest na nie karta sprawiedliwości? No to jest karta takich rozliczeń, tak, jakby to jest w negatywie. Tutaj jakby... Mm, Tutaj może być jakieś nierozliczenie się z czymś i to może jakby wpływać na jakby cały przebieg e, tego turnieju. Być może e, pan Erni po prostu no jakby nie, no nie pogodził się z czymś, co się wydarzyło kiedyś, może, może z jakąś stratą, może z jakimś wydarzeniem, które po prostu się zrealizowało i, i mu nie odpowiadało. No tutaj jakaś w przeszkodzie jest kara sprawiedliwości, tak, czyli niepogodzenia się z czymś, nierozliczenia się z czymś, tak, nieprzepracowania. Natomiast karta rady to jest ósemka buław, także to jest karta taka szybka energia, gwałtowna, to, to jest szybkie kontakty, kontakty zdalne, tak, online, kontakty, ale również jakieś tam spotkania. To jest bardzo szybka, intensywna i taka no, chaotyczna wręcz energetyka, natomiast jak najbardziej tutaj mówi mi o, jest, jest bardzo pozytywna, tak, mówi mi o, o jak najbardziej szansie na wygraną. I dołożyłam sobie jeszcze jedną kartę, no i tutaj jest karta Króla Kielichów, czyli jak najbardziej osoby na odpowiednim miejscu, e, która po prostu e, no, nadaje się e, do tego, co robi i, i czuje, że rzeczywiście jest e, jest do tego jakby przygotowana, czyli no jak najbardziej szanse są, tutaj pan Erni ma szansę stać się tym królem kielichów, tak? Natomiast myślę, że jakby potyczki te, no będą takie dosyć intensywne, tak? Bo, bo ósemka buław, no to jest bardzo intensywna e, energetyka, tak? Także no tak to wygląda, natomiast e, no też radzę, żeby rozliczyć się z czymś przed tym turniejem, po prostu pogodzić, zostawić przeszłość za sobą, zamknąć i, i tyle. Także powinno być ok. Dziękuję bardzo serdecznie, życzę wszystkiego, co najlepsze. Panu Erniemu również. Dziękuję za zaufanie. Miłego dnia życzę. Do usłyszenia. Do zobaczenia.